Halo? Dzień dobry, ja nazywam się Regina Rąbek. Czy zgadza się pani na nagrywanie rozmowy? A co jest do wygrania? Może pani od nas dostać panele fotowoltaiczne za jedyne. A to nie chcę, to brzydkie, takie czarne. Wygląda jak wyłączony telefon, smutno. Ja może pokrótce przybliżę, czym jest panel fotowoltaiczny. No nie można oglądać jakieś filmy na Squixa czy coś? Nie, to ja nie chcę. Chyba że macie takie różowe, to bym se mogła w sumie jeden na balkon przyczepić. Różowych nie mamy, ale... A widziała pani ten nowy film, co układ tańczą do Thermomisku? Widziałam. Nasze panele fotowoltaiczne. A wy jesteście z tego samego działu? Bo jestem teraz w procesie pozyskiwania funduszy. Z Unii? Nie, od Krystiana na różowy laptop. Macie takie? Nie. To niech mnie pani przełączy na dział z laptopami. A wie pani, czy ten nowy Thermomisk może być z borkatem? Ja dziś widziałam, że nie można robić nawet piany do kąpieli. Dziękuję za rozmowę, do widzenia. Krystian! Co to jest Unia? Możemy się do niej zapisać? Takich przypadków nie ma nawet na szkoleniu.